Cześć, witajcie. Dziś kolejny keto pomysł. Zapraszam na cukiniowe placki bez dodatku mąki. Bardzo proste do zrobienia, idealne do letnich sałatek. Świetnie sprawdzają się także na zimno, także bardzo fajny dodatek do lunchboxów. Zapraszam. Dziś robię wersję na szybko, czyli cukinia nie została odsączona, dodaję ją bezpośrednio do jajek i do pozostałych składników. Natomiast jeśli mamy więcej czasu, warto ją wcześniej lekko posypać solą i odsączyć z nadmiaru soku. Teraz żółty ser, czosnek, rozpuszczone masło, można zastąpić także oliwą z oliwek i blenduję do uzyskania gładkiej masy. Na patelni już mam rozpuszczony tłuszcz, to jest dosłownie odrobina masła, tak żeby tylko leciutko natłuścić i smażę placuszki z obu stron na złoty kolor. U mnie widać, że ta masa jest bardziej płynna, ale nic to nie przeszkadza, bo można łopatką nadać odpowiedni kształt i bez problemu odwrócić na drugą stronę. Placki możemy usmażyć także w formie naleśnika, jako jeden większy, kilka większych i wykorzystać tak jak tradycyjne naleśniki z ulubionym farszem. I tu właśnie wersja naleśnikowa, ciasto jest elastyczne, także można zwijać, rolować i zajadać według uznania. My z mężem wykorzystaliśmy także te placuszki pokrojone jako makaron do rosołu i również się świetnie sprawdziły. Także polecam. Jeśli szukacie więcej keto inspiracji, znajdziecie je w moich e-bookach. W prostym keto aż 60 nowych przepisów. Jest także e-book z koktajlami w stylu keto, e-book z sałatkami, także na pewno każdy znajdzie coś dla siebie. Przypominam, że trwa promocja aż 30% na keto i LCHF desery. Linki zostawiam w opisie. Jak zwykle czekam na Wasze komentarze, sugestie. Pozdrawiam, do następnego razu. Pa, pa.